Cześć, ja jestem Olek, witam Was w kolejnym odcinku z serii Czas Powrócić. Dzisiaj otworzymy sobie trzy dość stare saszetki. Jedna to jest kolekcja Panini UEFA Euro, Euro dwa tysiące szesnaście, czyli ma już dziewięć lat. Druga to jest Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. Nie wiem, który to jest sezon, to jest albo FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące siedemnaście albo piętnaście szesnaście, ale to będę wiedział, jak otworzę. Poznam po kartach. I najstarsza to jest Panini UEFA Champions League sezon dwa tysiące czternaście piętnaście. <clears throat> Czyli ta czeka już na otworzenie. Ile? Z czternastego, czekajcie, matematyka rozszerzona. jedenaście lat. Dobra, zacznijmy może od tej FIFA, żeby zobaczyć, która to jest dokładnie. I to jest <clears throat> ta najstarsza, czyli piętnaście szesnaście już widzę. To jest wersja zwykła czy nordycka? Zwykła. E, wszystkie są zwykłe, ok. I co my tu mamy? Toni Kroos na bazówce z Realu Madryt. Chiellini z Juventusu, fans favorite. Dalej Cassio, to jest bramkarz e, Corinthians. Dalej Kondogbia z Interu. El Ghazi z Ajaxu. I Leandro Marin z Boca Juniors. Więc to jest pierwsza saszetka. Drugie może być Euro szesnaście. A czekajcie jeszcze, gdzie jest? E, tutaj jest ta saszetka z tej FIFA. Jak tam było z trafialnością? Bo ja sobie tam trafiłem. Fans Favorite. E, Team Goal Machines Key Player. <clears throat> Fans Favorites jeden na jedenaście saszetek. To fajnie. A co jeszcze można było fajnego trafić? Top Master jeden na sześćdziesiąt. Ikona jeden na trzydzieści siedem. Inventivenes jeden na trzydzieści siedem. Tak samo Attacking Trio. Expert jeden na dwadzieścia osiem. No dobra, ale to też fajne. Teraz euro. I co tutaj można trafić? E, logo na pewno było, prawda? Tak, jeden na sto siedemdziesiąt. E, trofeum jeden na osiemdziesiąt cztery z takich fajniejszych. Piłka też jeden na osiemdziesiąt cztery. Maskotka jeden na sześćdziesiąt trzy. Dobra, zobaczymy.
Passion and Pride ze Szwecji. Sigthursson z Islandii, Game Changer. I bazówki Jonny Evans z Irlandii Północnej. Sergio Ramos z Hiszpanii. Marcus Berg ze Szwecji i Szewczuk z Ukrainy. I ta ostatnia saszetka, która czeka już jedenaście lat na otworzenie. Co można tu trafić? E, legenda. Trzy legendy, jeden na sto. Inventivenes jeden na sześćdziesiąt. Trofeum i piłka jeden na pięćdziesiąt. Double Trouble jeden na trzydzieści pięć. Zobaczymy. Z Ajaxu bazówka Cillessen. Artur z Benfiki też bazówka. Tu się karty nie skleiły? Nie. Dalej Carlos Tevez z Juventusu też bazówka. Roman Neustädter z Schalke. Jeszcze wtedy Schalke grało w Lidze Mistrzów. No. I od tamtego czasu zdążyło spaść. Prawie, no, jak Wisła Kraków. Klub z fajną historią, ale spadł. I co trafiliśmy? Master Pirlo z Juventusu i Key Player Inan z Galatasaray. Zaraz zobaczę, czy to jakieś fajne. Czekajcie, to jest to z Euro, tu, tu jest to z Ligi Mistrzów. Kto? Master i Key Player. Master słabo, jeden na dwa i pół paczki, a Key Player jeden na dziesięć. To nawet nie tak źle. A z Euro trafiłem co? Passion and Pride. jeden na osiem i pół, spoko. I Game Changer. Gdzie jest Game Changer? eleven, Double Trouble, One to Watch, Passion and Pride, Goal Stopper, Top Experts, Defensive Rock, Making History, Inventivenes, Legends, Teams, Signatures. Nie ma? A to ma jakiś, jest specjalny typ tej karty, czy coś? Nie no, Game Changer. A, jednak jest, dobra, na samej górze. jeden na sześć i pół. Okej, czyli trafy nie są najgorsze, ale też nic specjalnego się nie trafiło. Dobra, no to dzisiaj to już będzie raczej wszystko, więc jeżeli Wam się podobał odcinek, to zostawcie łapkę w górę. Ja już się z Wami żegnam. Cześć!